Witam serdecznie. Kijkowy Szlak, dwudziestego piątego wrzesień dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj kilka słów takiego no, małego rozważania na tym kijkowym szlaku e, na temat dobry czy doskonały. E, Być dobrym czy być doskonałym. Robić coś dobrze czy robić coś naprawdę doskonale. Jaka jest różnica między jednym a drugim? Hmm, na pewno ogromna. <laughs> Na pewno ogromna. E, być w czymś dobrym, a być w czymś doskonałym, ta różnica polega tak naprawdę na dodatkowym wysiłku. Na tym dodatkowym wysiłku, który jesteśmy gotowi włożyć, żeby styl naszego życia, poziom naszego zadowolenia, satysfakcję z tego wszystkiego, co robimy i radość i szczęście ludzi, którzy są wokół nas, przenieść z poziomu dobrego na poziom doskonały. To wszystko jest tylko w dodatkowym wysiłku. To jest cała tajemnica, to jest cały sekret. Dodatkowy wysiłek zmienia wszystko. Te dodatkowe dziesięć procent do tych stu, które wkładamy w normalną pracę, w normalne działania, w normalne zajęcia. I według mnie tym dodatkowym wysiłkiem jest prowadzenie przedsięwzię- przedsięwzięcia marketingu sieciowego. To jest ten dodatkowy wysiłek w życiu, który wkładamy. To jest ta jakby dodatkowa praca. To jest ten dodatkowy czas, który poświęcamy oprócz tego wszystkiego, co robimy normalnie, zawodowo, żeby utrzymać się jakoś na powierzchni, żeby to życie się jakoś wiodło. Ten dodatkowy wysiłek jest absolutnie bezcenny. Ten dodatkowy wysiłek stanowi e, o tej różnicy między czymś dobrym, czymś typowym, normalnym, generalnie dobrym, czyli tym sposobem, stylem życia, jaki wiedzie większość ludzi, a czymś naprawdę doskonałym, czymś tak wspaniałym, jak może wyglądać ten styl życia, który uzyska się dzięki temu dodatkowemu wysiłkowi. Co jest tym dodatkowym wysiłkiem? Tym dodatkowym wysiłkiem są spotkania, na które warto jeździć. Spotkania, na których człowiek jest budowany nieprawdopodobnie od wewnątrz i potem wyraża to na zewnątrz poprzez swoje działania. Takim spotkaniem na przykład była ostatnia Super Sobota wczoraj w Łodzi, na której byliśmy. Takim spotkaniem będzie na pewno wtorkowe, wtorkowe spotkanie w Bydgoszczy i w wielu innych miejscach, gdzie będą się te spotkania odbywały. <clears throat> I kolejne, kolejne spotkania. Takim dodatkowym wysiłkiem jest to codzienne czytanie, codzienne mm, ustawianie swojego sposobu myślenia, tak aby, aby myśli biegły tam, gdzie chcemy, aby biegły, aby prowadziły nas do tych miejsc, do tych celów, które chcemy realizować. Tym dodatkowym wysiłkiem jest codzienne słuchanie C D, które mamy, Tym dodatkowym wysiłkiem jest kontaktowanie nowych ludzi, jest rozmawianie z nimi, jest pokazywanie prezentacji. To jest cały ten dodatkowy wysiłek. Ten dodatkowy wysiłek, który robi tą ogromną różnicę między czymś dobrym, czymś dobrym, jakim jest typowe życie, chodzenie do pracy, prowadzenie własnego biznesu, a czymś doskonałym, czym może stać się to życie, jeżeli włożymy ten naprawdę dodatkowy wysiłek. Tyle na dzisiaj z tego niedzielnego kijkowego szlaku. Piękne słubickie łąki. Dziś to wszystko naprawdę pięknie wygląda. Słonko świeci. Właściwie już po lecie rozpoczęła się złota polska jesień, <laughs> ale tu na słubickich łąkach to wszystko wygląda jeszcze bardzo, bardzo letnio. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na kijkowym szlaku.